Dzień dobry ponownie. Szanowni Państwo, rozpoczynamy drugą konferencję prasową Państwowej Komisji Wyborczej w dniu wyborów samorządowych. Pragnę ponownie przywitać pana przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, pana sędziego Sylwestra Marciniaka. Witam członków Państwowej Komisji Wyborczej, pana Arkadiusza Pikulika, pana Konrada Składowskiego i pana Macieja Klisia. Witam ponownie sekretarza Państwowej Komisji Wyborczej i szefa Krajowego Biura Wyborczego, panią minister Magdalenę Pietrzak. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, pogoda zachęca do spacerów, w tym również do lokali wyborczych. Po pierwsze przedstawię Państwu komunikat Państwowej Komisji Wyborczej z dnia siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie wyborców, którym wydano karty do głosowania do godziny dwunastej w wyborach organów jednostek samorządu terytorialnego zarządzonych na dzień siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po pierwsze, zbiorcza informacja w skali kraju. Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych od dwudziestu dziewięciu tysięcy siedmiuset siedmiu obwodowych komisji wyborczych na ogólną liczbę dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset siedem komisji obwodowych, czyli wynika z tego, że otrzymaliśmy dane z wszystkich obwodowych komisji wyborczych. Oczywiście to są te stałe komisje wyborcze. W roku dwa tysiące osiemnastym zabrakło nam danych z blisko tysiąca. W tym roku mamy sto procent. Informuję, że w wyborach organów jednostek samorządu terytorialnego według stanu na godzinę dwunastą w dniu siódmego kwietnia bieżącego roku liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wyniosła dwadzieścia osiem milionów osiemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia osób.
Wydano karty do głosowania cztery miliony siedemset siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta trzynaście osobom uprawnionym, co stanowi szesnaście przecinek pięćdziesiąt dwa setne procent. I proszę Państwa, w stosunku do liczby osób uprawnionych do udziału w tych wyborach, w porównaniu do roku dwa tysiące osiemnastego frekwencja jest wyższa blisko o jeden procent. Jeżeli chodzi o zbiorcze wyniki według województw, to przechodząc do województwa dolnośląskiego, frekwencja wynosi piętnaście i cztery setne procent. Kujawsko-pomorskie szesnaście przecinek pięćdziesiąt osiem setnych procent. Lubelskie siedemnaście przecinek siedemdziesiąt trzy setne. Lubuskie piętnaście przecinek sześćdziesiąt jeden setnych. Łódzkie siedemnaście i piętnaście setnych procent. Małopolskie siedemnaście przecinek sześćdziesiąt dwa setne. Mazowieckie siedemnaście przecinek dwadzieścia trzy setne procent. Opolskie czternaście przecinek dwadzieścia trzy setne. Podkarpackie siedemnaście przecinek czterdzieści jeden setnych procent. Podlaskie dziewiętnaście przecinek trzynaście setnych procent. Pomorskie piętnaście i pięćdziesiąt pięć setnych. Śląskie piętnaście przecinek trzydzieści cztery setne procent. Świętokrzyskie siedemnaście przecinek dziewięć setnych. Warmińsko-mazurskie siedemnaście przecinek siedemdziesiąt osiem setnych procent, Wielkopolskie piętnaście przecinek czterdzieści pięć setnych i zachodniopomorskie piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt trzy. I teraz jeżeli chodzi o najwyższą frekwencję, mamy w województwie właśnie z tych danych, które przedstawiłem, podlaskie, drugie miejsce województwo warmińsko-mazurskie i trzecie województwo lubelskie. Z kolei najniższą frekwencję odnotowaliśmy w województwie opolskim, drugie miejsce od końca województwo dolnośląskie i trzecie najniższa frekwencja województwo śląskie. Jeżeli chodzi o zbiorczą informację w wybranych miastach, przedstawia ona się następująco. Białystok szesnaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem setnych procent, Bydgoszcz szesnaście przecinek trzydzieści pięć, Gdańsk jedenaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć, Gorzów czternaście przecinek trzydzieści, Katowice czternaście przecinek jedenaście, Kielce szesnaście przecinek czterdzieści, Kraków piętnaście procent, Lublin siedemnaście przecinek piętnaście setnych, Łódź piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć setnych, Olsztyn siedemnaście przecinek pięćdziesiąt dwa setne procenta, Opole czternaście przecinek sześćdziesiąt dziewięć setnych, Poznań czternaście przecinek osiemdziesiąt pięć, Rzeszów szesnaście przecinek siedem setnych, Szczecin piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć setnych, Toruń szesnaście przecinek czterdzieści pięć, Warszawa identyczne też szesnaście przecinek czterdzieści pięć, Wrocław czternaście procent sześćdziesiąt trzy setne, Zielona Góra szesnaście przecinek osiemdziesiąt pięć. Najwyższa frekwencja, jeżeli chodzi o miasta, to jest Olsztyn, drugie miejsce Lublin, trzecie miejsce Białystok. Natomiast najniższa frekwencja jest odnotowana w Gdańsku, drugie miejsce od końca Katowice i trzecie miejsce Gorzów Wielkopolski. W stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu w gminie Ciasna, powiat lubliniecki, województwo śląskie, a mianowicie dziewięć przecinek dwadzieścia siedem setnych procent. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu w miejscowości Krynica Morska, powiat nowodworski, województwo pomorskie i to jest stosunkowo wysoki, w szczególności w porównaniu do przeciętnego, trzydzieści cztery procent i dziewięć setnych. To by, proszę Państwa, było tyle co do wyników statystycznych. Natomiast jeżeli chodzi o wybory, to przebiegają, proszę Państwa, w spokojnej atmosferze. Niewielki wzrost w tym okresie od poprzedniej konferencji, mianowicie liczba zdarzeń, gdzie jest ewentualnie podejrzenie popełnienia przestępstwa czy wykroczeń, wzrosła o czterdzieści, w tym dwa podejrzenie popełnienia przestępstwa. Mogę tytułem przykładu podać taką sytuację w województwie lubelskim, gdzie wyborca po otrzymaniu czterech kart wyborczych wyniosła, czy wyniósł poza lokal wyborczy. Karty do głosowania zostały zabezpieczone w miejscu zamieszkania. Sprawczyni Przyczyna: stan nietrzeźwości jeden przecinek jedenaście miligramów na litr. Z kolei drugi przypadek, tym razem e, województwo właśnie Radom, województwo mazowieckie, gdzie e, wyborca po pobraniu karty do głosowania podarł, pozostawił w lokalu, a następnie opuścił miejsce. Zdarzenie zgłosiła przewodnicząca komisji wyborczej. Ta podarta karta została zabezpieczona i podjęto czynności w kierunku artykułu dwieście czterdzieści osiem punkt trzeci kodeksu karnego. I najnowsza wiadomość, tym razem Katowice. W jednej z gmin zgłoszono, że dwóch wyborców wymieniło się kartami do głosowania. I proszę Państwa, ale tak generalnie wspominałem, wybory przebiegają w bardzo spokojnej atmosferze. Pogoda sprzyjająca. Także tyle.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Jeżeli macie państwo pytania, tam znajduje się mikrofon. Bardzo proszę o przedstawienie siebie, redakcji.
Tomasz Kubat, Radio Z. Chciałbym zapytać, czy, czy pamiętają Państwo frekwencję z piętnastego października na dwunastą? Czy możemy porównać, jak te wybory mają się do tamtych rekordowych, jeśli chodzi o frekwencję, wiedząc, że to zupełnie inne wybory i inne okoliczności, ale może Państwo pamiętają.
Znaczy na pewno, proszę Państwa, nie pamiętam dokładnie w tej chwili, na, natomiast na pewno była wyższa, dlatego że frekwencja w wyborach samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku blisko pięćdziesiąt pięć procent, ta ostateczna. W tej chwili mamy tylko jeden procent wyższą, więc zobaczymy końcową, ale prawdopodobnie niższa będzie jak w wyborach parlamentarnych.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, Rafał Mierzejewski, T V P Info. Ja chciałbym zapytać o aktywność wyborców w mediach społecznościowych, bo pojawia się coraz więcej zdjęć, kiedy wyborcy w lokalu wyborczym fotografują się przy urnie i w mediach społecznościowych publikują zdjęcie karty do głosowania z X-em, e, sugerując, nie tyle sugerując, co informując, na kogo został oddany głos. Pytanie, czy to jest naruszenie ciszy wyborczej, czy do takiej manifestacji wyborca ma prawo?
Czy który? Proszę Państwa, tak jak już ostatnio wspominałem na poprzedniej konferencji, wszelkie ewentualnie zdarzenia związane z naruszeniem ciszy wyborczej należy zgłaszać nie do organów wyborczych, tylko do organów ścigania i to będzie przedmiotem oceny na wstępie policji, prokuratury, a następnie ewentualnie, jeżeli wpłynie akt oskarżenia, sądu.
Bardzo dziękuję. To było ostatnie pytanie. Kolejna konferencja najprawdopodobniej o godzinie osiemnastej trzydzieści. Bardzo dziękuję Państwu za udział. Zachęcam do tego, żeby jeszcze te osoby, które nie były w lokalu wyborczym, sprawdziły, jak oddać ważny głos na oficjalnej stronie Państwowej Komisji Wyborczej oraz na oficjalnych kanałach w mediach społecznościowych. Tam wszystkie najważniejsze informacje. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.